Skrócić cierpienie. Przyznaj się do wszystkiego tu i teraz w obecności ambasadora. Spójrz mi w oczy i okaż skruchę, okaż uległość. Twój wybór. Kacie, wyłupić jej oczy.
Popełniasz wielki błąd, królu.
Ała, aż mnie to bolało.
Jeszcze wrócimy do tej rozmowy. Nie wierzyłem, kiedy mi powiedzieli, że Geralt z Rivii siedzi w moim lochu. Geralt, którego znam, nie dałby się złapać.
Zawsze chciałem zwiedzić twoje lochy, panie.
A co w nich takiego ciekawego?
Goście.
Musisz mi wybaczyć. Na szczęście Eilhart już wkrótce nas opuści.
Shilard wspomniał o organizacji czarodziejek. Tak się składa, że interesują mnie plany loży.
Plany loży nikogo nie powinny interesować, ponieważ ta organizacja wkrótce przestanie istnieć. Nic do ciebie nie mam, Wiedźminie, ale z nieproszonego gościa zamieniłeś się w niewygodnego świadka.
Rozumiem, że ja zapoznam się z twoimi lochami lepiej i znacznie dłużej.
Na pewno nie wyjdziesz stąd przed zakończeniem obrad.
Jeżeli uważasz, że mógłbym na nie wpłynąć, to mnie przeceniasz, królu.
Polityka jest jak skomplikowana układanka. Każdy klocek może okazać się ważny albo bezużyteczny. W Loc Muinne nastąpi przełom. I tego przełomu dokonam ja. Nie będzie drugiego Thanedd. Wkrótce wszyscy przekonają się, do czego zdolny jest król Redanii. Czas na obrady.
Dobra, co teraz?
Radowid jest zdolny, ale zbyt młody. Nie rozumie jeszcze, że tak naprawdę milczeć potrafią tylko umarli. Ponieważ Redania oddaje przysługę Nilfgaardowi, ja również pomogę królowi.
O jaką przysługę chodzi? Możesz mi powiedzieć. Umarli nie zdradzają tajemnic.
To prawda, ale jestem ostrożny. Obiecuję ci, że kiedy twoje ciało wystygnie, opowiem ci wszystko ze szczegółami. Żałuj, że tego nie dożyjesz. Loc Muinne czeka duża niespodzianka. I magów, i królów.
Nikt nie lubi, kiedy decydują za niego, a już na pewno nie król.
Jesteś niebezpieczny, Wiedźminie, i zbyt niezależny. Przyjdzie czas, że Radowid mi podziękuje. I nie tylko Radowid. Zabijcie go. Tylko uważajcie na czary.
Przytrzymaj go, Hart.
O. To co ja miałem tu zrobić?
Chwila. Przecież nie pisało mi, że mam Q, E, coś takiego. Ruszyć się nawet nie mogłem, bo próbowałem, mówię wam. Jeszcze raz muszę z, z Filipą Eilhart porozmawiać. Czekajcie, to wszystko teraz pominę.
Nie. I zbyt niezależny. Przyjdzie czas, że Radowid mi podziękuje. I nie tylko Radowid. Zabijcie go. Tylko uważajcie na czary.
Przytrzymaj go, Hart.
Patrzcie teraz na to. Hmm, Ha, udało mi się to. Lewy przycisk myszy musimy klikać, jakby co.
Wyprowadź mnie stąd!
U.
Najpierw odpowiesz na kilka pytań. Shilard mówił prawdę? O loży? O królobójstwach?
Mówił to, co chciał usłyszeć Radowid. Półprawdy i prawdy wyjęte z kontekstu niewiele się różnią od kłamstw.
Triss brała w tym udział?
Pod tym akurat względem jest czysta jak łza. Ale tylko pod tym. Zapewniam cię, że nie była z tobą szczera w wielu innych sprawach.
Po co to wszystko? Jaki macie interes w mordowaniu władców?
Pomóż mi się stąd wydostać, a wszystko ci wytłumaczę i pomogę zdjąć urok z Saski. Zdejmij mi kajdany i zaprowadź do mojej kwatery, błagam! Wszystko ci powiem. Wszystko!
No to mamy problem. Czas ucieka.
Będziesz się mścił na ślepej kobiecie?
Shilard powiedział, że mają Triss. Muszę ją uwolnić, zanim wyłupią jej oczy jak tobie.
Wyprawa do obozu Nilfgaardu to samobójstwo.
Zostawienie przyjaciela to łajdactwo.
Tylko ja wiem, jak odczarować Saskię. Wydostań mnie stąd. Jeśli zginę, na zawsze pozostanie pod wpływem uroku.
No dobra, odczarujemy Saskię.
Dobrze, ale jeśli mnie oszukasz...
Rozkuj mnie i prowadź. Musimy wrócić kanałami.
Kajdany zostają i pójdziesz przodem.
Shilard podniesie alarm.
Nie podniesie, zanim się ocknie, będzie po wszystkim.
Zabij go!
Nie morduję nieprzytomnych starców. Ruszaj.
Dobra, bo chcę sobie save'nąć w końcu.
Żadnych sztuczek, Phil.
Chcę się stąd wydostać i przeżyć.
Nie zemdlejesz? Dasz radę iść?
Wytrzymam. Mógłbyś mi zdjąć kajdany?
Kajdany zostają.
Hmm, nie mam jednego miecza. I to jest nieciekawe.
Wawgern, Kem!
Hmm, Iorweth, nasz przyjaciel.
Teraz?
Kto jej to zrobił?
Radowid. W ten sposób podziękował za opiekę w dzieciństwie.
Widziałem, jak szedł na obrady w towarzystwie wojska. Pogwizdywał pod nosem.
Wyprowadźcie mnie stąd, jeśli...
Zamknij się, wiedźmo. Żyjesz tylko dlatego, że jesteś potrzebna.
Filippa obiecała pomóc. W zamian za wolność.
I ty jej zaufałeś.
Znasz lepszy sposób, żeby uwolnić Saskię? Co się teraz dzieje z Saskią?
Kazałam jej wykonywać polecenia Sheili de Tancarville, dopóki nie wrócę.
Pięknie. Sheila bierze udział w obradach?
Tak, pewnie już tam jest. Dopilnuję, żeby plan Loży się ziścił.
Co byś zrobiła, gdyby Saskia nie została otruta i pewien głupi wiedźmin nie zdobył składników eliksiru?
Szukałabym innych sposobów, ale nie mogłam przepuścić takiej okazji.
Kazałaś zamordować Foltesta?
Nie.
Shilard mówił, że Triss zeznała.
Triss nie wie, co mówi. Loża faktycznie istnieje i Triss straciła nasze zaufanie. To prawda, ale nie kazałam zabić Foltesta.
Jak uwolnić Saskię?
Mam sztylet opatrzony kontrzaklęciem. Trzeba go wbić w serce smoka.
Chyba w twoje, wiedźmo. Kpisz sobie z nas?
Nie ma innego sposobu. Uderzenie musi być wykonane z chirurgiczną precyzją. Tylko wtedy zadziała kontrzaklęcie. Wszystkie runy muszą mieć kontakt z krwią, a czubek ostrza musi przebić komorę serca.
To oznacza, że najpierw będziemy musieli ją obezwładnić.
Obezwładnić smoka to jakieś żarty? Ona kłamie, Geralt, nie ufaj jej. Po co był jej ten sztylet? Zaraz nam powie, że od początku chciała odczarować Saskię.
Gdy rzucasz urok lub klątwę, musisz mieć przygotowane kontrzaklęcie. To podstawowa zasada magii. Miałam użyć sztyletu tuż po rzuceniu uroku, gdyby okazało się, że coś poszło nie tak.
Hmm.
Niewielu czarodziejów stosuje się do tej zasady. Gdzie sztylet?
W mojej kwaterze, w dawnym domu Jeffreya Monka. Dobrze zabezpieczony.
Wiem, gdzie to jest.
Iorweth, wiesz, jak niezauważenie dotrzeć do kwatery Filippy?
Kanałem. Natkniemy się na potwory, ale zaoszczędzimy dużo czasu.
Pilnuj jej. Ja pójdę przodem.
Hmm. Ciekawe, gdzie mój drugi miecz? Mój miecz, kupcie sobie. Ja miałem iść przodem, ej.
Tam coś jest. Wcześniej ominąłem to miejsce.
Może szlachetny rycerz, który zaoferuje bezinsensowną pomoc.
Ej, ja nie, nie wiem, co się dzieje. O Boże. Ale nie jestem przygotowany, co to ma być? Cholery jasnej. Może Queena użyjesz?
No. Nie ma takiego bicia, mówię, nie? Wiem, zaraz będę mógł... Wiecie co? Jeszcze tylko troszeczkę. Och. Ja jestem przygotowany na walkę. W sumie będzie, że skoczy aż tyle potworów. I ostatni pożeracz zwłok. Masz troszkę dużo czasu, pewnie, Iorweth. Uff, ciężko było.
Jaką mam gwarancję, że puścicie mnie wolno?
Żadnej.
Jeżeli twój sztylet nie zadziała, lub jeśli Saskia zginie, ty będziesz następna. I to nie będzie szybka śmierć.
Marzysz o tym, prawda?
Zaś ich jest dużo.
Miejsce do obrony do poprzedniego.
Tak samo co. Poczekaj.
Jeszcze się mi nie użył ten. Pirdo, znaczy Queen. Oliwa. Tu będzie dead. Dead. Boom. Jeb. No. Chamskie. No, Queen. Queen.
Więcej nas matka nie miała.
No właśnie. Moje życie jest boskie. Zawsze się mnie tyle.